Dotyczy inwestycji czy remontu stadionu, wykonania tej sztucznej nawierzchni obok płyty głównej. Chciałem zapytać, czy miasto przewiduje zakup terenu na to, żeby boiska treningowe były również z nawierzchni naturalnych. Więc czy są jakieś plany w tym kierunku?
O płytę główną rozumiem, bo boczna jest tak, będziemy aplikowali o środki, ponieważ te środki, które mieliśmy na tą płytę po przetargach, no były o wiele, o wiele, o wiele bardzo niewystarczające. One stanowiły tylko 30%. Mam nadzieję, że w roku 2020 uda nam się napisać projekt i pozyskać co najmniej 50% dofinansowania i przejdziemy do realizacji dalszej części remontu stadionu. A chyba do końca, do połowy października mamy mieć oddaną płytę boczną, tak?
Do końca września.
Do końca września, tak? Płytę boczną wykonaną w technologii trawy sztucznej.